Kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. W dzisiejszym filmiku zrobię dla Was recenzję, a także przetestuję na żywo drugi krem BB, który posiadam. Jest to marka MISSHA i krem się nazywa Perfect Cover BB Cream. Jest to taki właśnie krem. Dostajecie go w takim opakowaniu. On jest oczywiście kupiony na stronie asianstore.pl. Kremu tutaj jest 20 ml. Jest to taka tubeczka i jego cena to chyba 32, 25 zł, jakoś tak, tak kosztuje ta tubka. Ten krem już jest jakby mocniej kryjący, nadający kolor, ponieważ on występuje w trzech gamach kolorystycznych, jasna, średnia i taka ciemniejsza. Ja posiadam numer 23, a więc to jest, powiedziałabym, taki naturalny beż, ponieważ chyba tak jest nawet opisany na stronie jako natural beige. Co jeszcze mogę opowiedzieć o tym kremie? Jak już mówiłam, on nadaje kolor, on mocniej kryje i jego już jakby bardziej widać na twarzy niż ten wcześniejszy, który pokazywałam Wam z marki Skin 79. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym kremie? Tak samo wchłania się w skórę, tak samo ją odżywia, ma takie same właściwości jak ten wcześniejszy, tylko ten mocniej kryje. I zaczynamy go testować. Oczywiście tak samo wyciska się stópki, kolor taki i jedziemy z koksem, moi drodzy. I taki jest jego kolor, taki jest jego efekt, tak wygląda ten krem po nałożeniu. Czyli jak widzicie, ta twarz jest jakby mocniej pokryta, te cienie pod oczami bardziej są jakby zamaskowane. Można jeszcze użyć jednej warstwy, jeśli właśnie stwierdzicie, że jakby macie małe krycie, ale tak jak już Wam mówię, ten krem jest bardziej widoczny na naszej skórze niż ten wcześniejszy. On ma mocniejsze krycie, Ja bym musiała nałożyć jeszcze jedną warstwę, aby pokryć sobie ten punkt, ale stwierdziłam, że po prostu jedna warstwa u mnie jest wystarczająca. Nie wiem, jak to będzie wyglądało z dwoma warstwami, ale na pewno, tak jak Wam mówię, ten krem widać na twarzy, on ma mocniejsze krycie i ta buzia jest taka, jakby nałożyć taki delikatny podkład na twarz. A więc tak wygląda MISSHA. MISSHA, dobrze mówię? MISSHA. <laughs> Kolor numer 23. Ja także jestem z niego zadowolona. Używam właśnie tego kremu w momencie, kiedy wyskoczy mi coś tam na twarzy i chcę tak jakby zrobić <laughs> coś takiego, żeby ta moja buzia była bardziej właśnie taka jednolita, bardziej pokryta, kiedy właśnie mam coś do ukrycia, a nie chcę, żeby każdy o tym wiedział. Także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że za niedługo znowu się zobaczymy i oczywiście zapraszam do komentowania filmików. Na razie, kochani.